Nie wiem, co tu robić, kurczę, pieczona. Zostawiłem gdzieś chyba crafting, ta. Z jednej strony bym... ...ogarnął po prostu... Dobra, no, na początku poszukajmy owiec. Ogarnijmy to. A jak ogarniemy to, to będziemy... ...się bawić w te... ...w Neder, Bo to się trochę mija z celem, widzowie. Także lecym Kawałek tutaj drogi kurczę, tak mi szkoda tych echantowanych rzeczy. Ja pierdzielę najgorzej to będzie to wszystko odbudować. Także pójdźmy na początku po kójnie. A tam ogólnie są konie, szkoda, że moja zbroja

Skoro konia nie ma, mięso mamy, będziemy mieli jeszcze więcej jak coś. Po prostu trzeba na razie znaleźć owce. No, na tym się skupmy. O! W ogóle tyle owiec tutaj było. Co się z nimi kurczę pszczoł stało? Dobra. Chodź, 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 tylko nie uciekaj Opa, udało się, udało się widzu widzicie. Kurcze pieczone To o! O, ho, ho, ho Cóż za idealny spocik się trafił. Ty, nie gadaj, że gdzieś tu jest ta wioska. Tak, gdzieś tu jest ta wioska na no bank. Jak pierwszy raz wracałem z Nederu. No, e, to w sumie no nie jest tak daleko. W sumie jest poko, że tu jesteśmy. Prześpimy się tutaj. że już myślałem o tym, żeby się budować osiedlać gdzieś, szukać jakiegoś. Jakiejś bazy. A tu... No niestety ta sytuacja z tym, że straciłem seta, trochę to opóźniła. Tak samo jak chciałem iść na smoka. Już myślałem o tym, żeby iść na tego smoka. No niestety sytuacja, jaka nas spotkała, nie, nie poprawia tego. Nie u... Jakiś wylew mam, chyba. Nie. Nie usprawniła tej decyzji, że teraz jakby. Nie, nie, posp nie przysporzyła się pozytywnie, po prostu jakby, rozumiecie, no? Dużo owieczek. No i ja Baby owieczka. Dobra, wracamy na początek. Potem tylko że nie pamiętał jak wrócić do... Do bazy. No myślę, że na razie będę pamiętał, że jeszcze będę pamiętał Nie coż, coś tak z o moją jeszcze. O Jezu. Ach. <laughs> Sorry, mam trochę nos zatkane Kur Kurcze ziemię chociaż 3 staki białej wełny to będzie już dobrze. Uważam, że będzie już całkiem po prostu dobrze. I już chociaż nie marnuję tego eee, z jedzenia. Że to ja chodzę, biegam. Że to nie ja biegam, tylko jakby na koniu biegam. Noc mi się zatyka, kurczę, widzę. że mi się trochę gada, dlatego sorry, że tak. Mam za chwilę jakieś pauzy. No ale. Są niesprzyjające warunki niestety. Dobra. Lecim lecim. Uh! Kurczę, powinienem już zacząć nagrywać z kamerką. Ale jestem chory, co trochę pewnie słychać. I nie chcę tak się pokazywać nie w pełni formy, no ale a z drugiej strony. Miałem już zacząć nagrywać z swoją kamerką, i tak ciężko mi zacząć. Chyba co będziemy zbierać, dopóki nie skończy nam się nożyczki. To też jest jakiś tam pomysł. No i lećmy no z tym, lećmy już no do końca tych nożyczek. Powiedzmy, no co się robi, to przydałoby się przespać, bo nie chcę obok, obok potworków biegać. Spróbujmy. Udało się. Bez spawnowania niczego. O, tu też się w sumie, to też możemy rozwalić, bo to tutaj się nie przyda. A nam jak najbardziej odda w dłuższej perspektywie czasu. Gdzie ty koniu łazisz? O, tam jeszcze, no to tam też weźmiemy. Pamiętam, jak tu ginąłem. Niefajne wspomnienia. A czekaj. Yy... No, dobra. Lecimy. No to, czekajcie. Łyka wody będzie. Te szare strasznie słabo oddają. Mam wrażenie. Chociaż z drugiej strony czarej mam jeszcze mniej. Chociaż szarych też jest więcej. Czekajcie w ogóle, bo ja zapomniałem. Się, się nie gotuje, się po prostu. No bo gotu gotuję. ziemniaki na obiad. Tak, zapomniałem w sumie o nich. No ale też one się nawet nie gotowią jeszcze. Tego no, nie słyszałem, to. Zapomniałem o tym. Gdybym jednak słyszał te bulgotanie, to wiem, żebym nie zapomniał. Także po prostu jeszcze. Potrzebuje czasu. O! Stało się to faktem w końcu. No dobra. Przebieżka ostatnia. I wracamy tam. Do Bezy. Dzięki, dzięki. Dobra, będzie normalnie leciało w Nederze. W sumie. Let, lecik leci! ma ten Każdy mój znajomy to gangster, ale nie łatwiej. Pewnie to jakiś kortek. Mm -hmm. I zawijamy stąd? Lecimy do bazy. O tu są jeszcze I tam są Nie no to, to akurat tego nie zostawię Bo Nie będę miał problemu z jedzeniem w naderze jeszcze A tu już odruchowo nie ściskam spacji Bo na sam skacze na jeden No się już przyzwyczaiłem, że konik se skacze Teraz możemy lecieć Stąd. Aż tu pewnie jeszcze wrócimy. A to zobaczymy, kiedy. Czy przesadzam do alkoholu? Nie, ja. Nie, do dobrą stronę. Czyli w dobrą stronę poszedłem. Dobrze, tutaj. osę popykajmy. Bardzo dobrze. Zmienia to pół godziny. Kurczę. Nie pamiętam do końca, ale gdzieś tędy mi się wydaje, czy do, do tego lasu jakoś. Tak, bo tu jest ten kanion, no. Opa, elegancko. Wymierzone normalnie, mierzony skok, pa, No to jest coś wytuleniwe, moje drogie. Ale mogę za spokojnie wracać do bazy. <laughs> Także lecim, lecim To wszystko lat... A 32 No tak, bo jeszcze kilo robiłem. No dobra, to nie jest najgorzej Tylko czekajcie. Pyk, pyk I dobra Coś tu trzeba jeszcze odrzucić na bank Ko co? Magma. Kurcze, to co od Opa, już tak zróbmy. Tu muszę jeszcze drewno ogarnąć. Czyli trzeba zrobić sikierkę najlepiej. Ja nie wiem, czy ja to będę jął z tak drewna. Obawiam się, że nie, że z mego lasku nie będzie. No ale całe szczęście jest dużo jeszcze obok. Ale co zobaczymy? Opa. Ja pierdzielę. Ja byłem pewny, że doskoczyłem by może właśnie to po prostu Kurczę, nie jest źle. Myślałem, że będzie o wiele gorzej z tego mego lasku. No, będę miał jabłka też dobrze, właśnie, bo złote jabłka się przydadzą. Mam nadzieję, że wystarczy. Lecimy do naderu Lecimy od razu, praktycznie, na wstępie. Hmm. Ja przestaniesz się palić? Dzięki. No tutaj za dużo się nie podziało. Nie ma netherite na start. Akurat z tym uważać. O! Jest! Kurczę! Jest! I to jest na. w okolicy czanku, jakby nie patrzeć ciekawe, ile to ma ze sobą wspólnego. Mogę nazywać tylko, że jest jeden, a nie więcej. Już przy... przy borderze. Kurczę, miałem dziś plan robić... tego... streama, ale czasu mi zabrakło, wiecie? I teraz z perspektywy czasu żałuję, że ja zjem na wszelki wypadek, nie chcę się tutaj stresować. Nie powinien zrobić chleb, tak naprawdę, bo to, to tylko marnuje tu te steki. A na razie to... Te, te, te... O! Dobra, dobra. Nie krytykuję jednak tej teorii. Póki co. Może nie, że jakoś świetnie działa. Ale... Kolejny kawałek jest. Oby nie ostatni w najbliższym czasie. Chciałem zjeść, a nie wysadzić coś. Więc jestem kinda ze strany. Ale, no dobra, żyję i nic tu nie ma. I nie wybuchłem. O! Ej, no dobra! Nie jest to może najgłupsze w takim razie, ale ja tak myślę, że to chyba będzie O! No, szybko się nadrobiło zbieranie. Chyba tutaj będę kończył, tak myślę, że to będzie ostatnie nasze boom. Dobra, niestety nic tu dalej nie mam, ale będziemy na pewno szukać, mamy dużo możliwości, więc liczę, że znajdziemy no, coś, a w tym momencie po prostu musimy się odbudować, więc dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i pozdro widzów.